Widzowie, popatrzcie, jak bardzo rozbudowana jest ta mapa. Gość musiał poświęcić około całej doby, aby faktycznie w Stumble Guys dla mnie i dla Julii ją stworzyć.
Oj, oj.
Yo!
A!
Ej, serio, to wygląda mega kozacko i co my mamy tutaj niby zrobić?
Spadłam? Widziałeś to?
Ej, bo to chyba powinno nas wybić, ale ja nie umiem tego przejść.
Nas wyrzucić.
Czekaj, jakbym dał tutaj tą piłkę, bo patrz, to jest w ogóle jakieś takie jakby magnetyczne.
Dobra. Chcę się tu utrzymać.
Dobra, ej, jestem tutaj na górze i patrz, i to cię, ej nie, to jest fake.
Chcę się utrzymać tutaj. O, to nic nie daje.
To jest fake, to cię tam wybija totalnie do góry.
Dobra, to nic nie daje.
Dobra, to ja sobie przechodzę tędy, ale wow.
Trzeba brzuszkować
Popatrz, jak zapraszam do znajomych tego widza. Chcesz, abym ciebie zaprosił także? Wybieram z komentarzy osoby, które wpisują na końcu sklepu kod ABRA. To są tylko 4 litery A, B, R, A. Wpisuj to raz na 2 tygodnie i powiedz znajomemu. Kod ABRA.
tutaj.
Ej, szczerze, to wygląda naprawdę grubo, słuchajcie.
O. Dobra. Idę za tobą.
Ej, nie wiem, czy mamy tutaj iść, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj patrz, mamy jakiś taki odbijacz. Dobra, to nad tym odbijaczem spróbuję sobie tutaj ładnie przeskoczyć. Dobra, nad drugim też. O kurde. Nie, bo tu jeszcze jeden idzie.
O nie!
Ej, ej, strasznie porąbane to jest.
Zrzuciło mnie.
Niesamowite, że serio komuś się chciało, że gość wziął, usiadł i coś takiego w ogóle dla nas stworzył.
Bang, bang, bang.
Okej, tak czy inaczej, słuchajcie. Tu jest taka płytka, którą można dotknąć i powinno to zniknąć.
Ej, tu nie ma checkpointów chyba, wiesz?
Ej, nie, nie mów, że tu nie ma checkpointów, bo jak nie ma checkpointów, no to ja teraz będę wyjątkowo, słuchajcie, uważał na to, co robię, nie?
Mi się coś wydaje.
Będę totalnie, słuchajcie, sprawdzał, coś się tutaj dzieje. Okej.
Ej, co się dzieje z tymi odbijaczami? One... Okej, okej, okej.
Ej, ja jestem na jakimś windziarzu, janiarzu.
<chuckles>
Ej, dobra.
A ja nie mogę przejść tych odbijaczy.
Ty, ja nie wiem w ogóle, co to jest, ale to są jakieś windy, które się ruszają. Dobra, to ja idę w takim razie w przód, ale naprawdę, ej, potężna mapka, dawno nie mieliśmy tak dobrej gierki.
Nie!
Okej, i co teraz? Tu są kolce. Jeżeli ty mówisz, że nie ma checkpointów, to się boję.
Ej, dobra, ty sobie tam przechodzisz, a ja się męczę.
Dobra, to ja robię się na niewidzialność, teraz być może te kolce mnie nie zauważą. O, wow. I co ja mam tutaj zrobić? Chyba... Tutaj to chyba ewidentnie brzuszkiem muszę. Ewidentnie, słuchajcie, muszę tutaj brzuszkować, bo mega się boję, że serio mnie tutaj wywali, a ty po prostu obczajaj, gdzie są checkpointy, a gdzie ich nie ma i dzięki temu ja na przykład będę wiedział jakby po prostu, gdzie mam bardziej uważać, a gdzie mniej.
Dobra, dobra.
Wow.
A jak tam przeszedłeś tam dalej ogólnie?
Tam są takie płytki, które się dotyka, te z Mr. Beastem i one znikają, co nie? Normalnie one se biorą i se kurde znikają. Dobra, widzowie, chyba tutaj muszę teraz przeskoczyć.
No to
O wow. Ej, ja nie wiem nawet, gdzie jestem.
chyba, a, to!
Ej, nie mam pojęcia nawet, słuchajcie, gdzie jestem, ale podejrzewam, że muszę przejść jakoś tutaj.
Okej, okej. Sobie spadłam sobie.
O kurde, i co ja mam niby tutaj zrobić? Dobra, muszę tędy, słuchajcie, jakoś to zrobić. O nie, bo to mnie odbija!
Dobra.
O wow. O wow. O wow.
Aha.
Ej, nie ma checkpointów, czy jest?
Ja mam tutaj.
Okej, tu był checkpoint na całe szczęście. Potem chyba można w ogóle chodzić. Dobra, Ty, to jak po tym można chodzić, to ja lecę sobie tutaj. W ogóle, w jakim miejscu ty teraz jesteś? To ja będę mniej więcej wiedział.
Ja właśnie przechodzę przez jakieś tutaj jakieś płytki, ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz.
Okej, dobra, to ja jestem chyba na samym w ogóle końcu mapy.
Okej, dobra, tutaj jestem.
Tutaj, słuchajcie, możemy sobie wziąć głowę jeżyka.
No to czekaj, czekaj, ja biegnę. Ja tu jakimś tunelem biegnę z kolcami. O, jestem w tunelu z kolcami.
O, tu jesteś w ogóle mega daleko ode mnie. To czekaj, to ja idę dalej, zobaczymy, może się zaraz tutaj spotkamy, ale no kurde, powiem ci, że...
No to ja totalnie nie mam pojęcia, jak tu przejść.
Ej, to jest stresujące, to jest tutaj naprawdę stresujący, słuchajcie, moment. O wow, co tu się dzieje? Okej, słuchajcie, ja muszę jakoś to chyba w ten sposób przejść. Dobra, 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 dobra. Ej, jestem chyba przy samej końcóweczce?
No i o co tu chodzi? O co tu chodzi? Jak tu przejść? Tu jest tak dużo tego, że mi się po prostu, wiesz co?
Ej, mapka jest naprawdę stosunkowo skomplikowana, powiedziałbym.
Bardzo źle mi się gra ogólnie na tej mapie, bardzo źle.
Okej, dobra, idę sobie tutaj. Idę sobie tutaj, ej, on sobie pierdzi. Okej, gość się tutaj spierdział i se leci dalej.
Okej, fajnie, dobra, ja sobie odpuszczam chyba, wiesz, tę mapkę, bo już się zdenerwowałam.
Dobra. Co? Ej, ale ta mapa wcale nie jest taka trudna, znaczy, no okej, ona jest taka, że trzeba pokminić, ale ona nie jest jakoś mega skomplikowana.
Nie, mnie denerwują rzeczy tutaj, że ja muszę tak na tym brzuszku tutaj lecieć.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No i co ja mam teraz zrobić? No i co ja mam tu zrobić?
Aha, na tamtym brzuszku. No idziesz w przód, idziesz se w przód i wszystko jest git.
O, dobra, jestem.
Dobra, to ja nawet wiem, gdzie ty mniej więcej jesteś. Okej, to jak ja... Aha, bo tutaj, słuchajcie, jest jakaś platforma, tylko chyba na niej nie będę stał. Chyba, słuchajcie, muszę tutaj, teraz muszę chyba tędy.
Nie!
Dobra.
No i nie mów, że tu nie ma checkpointa.
Jest checkpoint, tam jest checkpoint, bo ja też sfailowałem.
Ej. No ale jaki ten checkpoint?
Okej. Dobra, lecę sobie tędy. Ej, jedna z najlepszych mapek, w jakie, słuchajcie, grałem do tej pory, ale... A teraz to niby co mam zrobić? Okej, tutaj patrzcie, kolejny windziarz.
Nie, nie podoba mi się to w ogóle. W ogóle mi się nie podoba.
Kolejny windziarz. Nie! Dobra, okej, muszę tutaj, słuchajcie, w takim razie poczekać, chyba że uda mi się polecieć tą główką jeża. To, słuchajcie, byłoby mega... Aha, okej, to jednak się nie udało. To może ja, słuchajcie, nie będę po prostu pajacował.
Ja cię, ja cię.
Zrobię sobie emotkę. On się, słuchajcie, tutaj spierdzi. I teraz, słuchajcie, sobie przeskoczę tutaj. Dobra, i to jest chyba końcóweczka, słuchajcie, tej mapy, bo nie wierzę, że gość zrobił coś tak długiego.
Nie! Dobra, idź już sam, idź już sam, naprawdę, bo już nie mogę.
No idę, ale kurde, tu się nie da O, dobra, a może będzie się dało z emotką podskoczenia, właśnie, ty! Ej, emotka skoku po raz pierwszy w życiu mi się chyba przydała, tak realnie, żeby się naprawdę, widzowie, przydała. Okej, dobra, polecimy sobie tutaj i... O wow, o wow, ej, po takiej przeszkodzie, słuchajcie, no to raz w życiu może chodziłem.
Ja już nie ten.
Mocne, mocne. Dobra, czekajcie, ja muszę, słuchajcie, pójść tutaj.
Nie jest na moje nerwy.
Tu jest windziarz, kolejny windziarz, dobra. Ej, idealnie sobie w niego wskoczyliśmy. Patrzcie, jakie to jest kozackie. Jaka ta mapa jest przekozacka. I tutaj, słuchajcie, od razu kolejny windziarz Jan Bałwaniarz. Dobra, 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 dobra. Chyba sobie pójdę tutaj, bo to miało mnie zrzucić? Nie, nie wiem, czy to miało mnie zrzucić.
Dobra.
Ej, Obawiam się, widzowie, że nam w ogóle nie wystarczy czasu, żeby to przejść, chociaż to jest chyba meta.
Robię ostatnie podejście. No właśnie, bo tu jest czas jeszcze jakiś.
Ej, mam tutaj metę! Dobra, jest meta. Ale to trwało 5 minut i 50 sekund, więc 10 sekund i byśmy przegrali. Aj, karamba, widzowie, popatrzcie, koło szczęścia. Oczywiście pokręcimy sobie, bo wiadomo, że nie wypadnie tutaj kompletnie nic. Ale warto, słuchajcie, tym kręcić, bo właśnie może jakiś żeton zdolności? Ej, to jest pierwszy raz w życiu, jak ja naprawdę coś sensownego dostałem. Okej, to jest wiadomo bardzo, bardzo mało, ale popatrzcie! Mamy ich 3950. Niestety, ale nie stać mnie, żeby tutaj cokolwiek ulepszyć, chociaż jeszcze 50 żetonów zdolności i byśmy mogli ulepszyć tego Dice Rolla. Albo tutaj tarczę. No dobra, widzowie, nie chcę tego robić, ale zrobię to dla was. 1500 klejnotów za jedno zakręcenie. Teraz każdy zostawia łapeczkę, każdy wpisuje kod ABRA i ja dzięki temu właśnie mogę dla was testować takie koło. Zobaczymy, co tutaj wyleci, bo to jest sporo skinów, których ja nie posiadam. Patrzcie! Za pierwszym zakręceniem nowa skórka dla mnie. Ej, no to to koło chyba naprawdę oddaje. Okej, 1000 IQ map. No, powiem szczerze, meta jest w jakimś totalnie randomowo dziwnym miejscu, więc to już nam podpowiada, że trzeba będzie szukać jakiejś drogi.
O, laboga.
Natomiast sama mapeczka jest, no właśnie, słuchajcie, dość ciekawie wykonana. Ona wygląda, słuchajcie, naprawdę tutaj fajnie. O nie, jeżeli tutaj nie ma opcji na zatrzymywanie się emotkami, to kurczę, no nie chcę mówić, że nie dasz rady, bo mi też będzie mega ciężko, ale będzie ciężko i mnie, i tobie.
Co? Ej, tam coś jest z boku.
Dobra, ej, naprawdę tutaj będzie, słuchajcie, ciężko. Tutaj będzie naprawdę, naprawdę ciężko. Okej, żeby tędy sobie przejść?
A yo! To jest z boku jeszcze, tak.
Ej, dobra, to okej, tylko że tam właśnie nie za bardzo da się stać. Chyba żeby użyć jakiejś emotki piłki do siatkówki, może...
Patrz, ja cały czas brzuszkuję, cały czas brzuszkuję, cały czas brzuszkuję.
Dobra, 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 okej, okej, czyli być może tak trzeba było to przejść.
Jest! <laughs>
O, to nieźle, to nieźle. Znaczy, dałoby się pewnie tędy też, ale jakby, okej. Jeżeli znaleźliśmy lepszą drogę, to po co mamy, słuchajcie, się tutaj bujać?
Dobra, i co z tym wywietrznikiem?
Dobra, tutaj trzeba sobie tak przeskakiwać. Okej, z jednego na drugi, o kurde, na trzeci, ty! Co tu się dzieje? Dobra, o wow.
Ty, ale tu trzeba w prędkości światła normalnie przeskakiwać, bo mam wrażenie, że inaczej się nie da.
Ej, tutaj trzeba właśnie wyskakiwać z jednego. O mygy, dobra, bo one są za gęsto, one są zdecydowanie za gęsto. Gdyby one były mniej gęsto, to byłoby...
Ej, tobie też się cała platforma rusza?
Tak, ona jest jakby taka... Zepsuta trochę? Nie wiem, nie wiem, jak to powiedzieć. Ej, tu się w ogóle nie da podskoczyć, o co chodzi?
I tu się nie da.
Dobra, czekajcie, tutaj zrobimy tak.
Moment, moment, może z jakiegoś rozbiegu tam wlecę.
Dobra, tutaj Nie, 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 to tak nie zadziała. Po prostu musisz jakby odchodzić do boku. Ej, dobra.
Ja wiem, co musisz jakby, ale ciężko.
Ta mapka, nie wiem, czy jest na 1000 IQ. Ona, mam wrażenie, że... Aha. Aha.
Dobra, może tu co?
Dosłownie trzeba iść na tył. I co? I to... Aha.
Dobra, jednak jest na 1000 IQ, bo naprawdę, kurde, gość jakoś śmiesznie to wymyślił.
No właśnie chciałam zapytać, czy gdzieś na pewno nie jest?
Dobra, tutaj nie wiem, dlaczego to tak wygląda. Czy my mamy sobie tak przechodzić? Czy to za którymś razem nas na przykład spali?
Ale poczekaj, zastanów się, stop.
Nie, no dlaczego? Tutaj jest na lajcie.
Skoro to jest jakieś IQ,
Tylko czy tu da się to przejść? Okej, ja z emotką piłki bym to przeskoczył. Natomiast bez emotki piłki nie jestem przekonany. Dobra, zobaczmy tutaj. I teraz chodźmy od razu, zobaczmy tutaj.
checkpoint jest, więc jest okej.
Dobra, dobra, to skoro jest checkpoint, to ja... O, dobrze, nawet dobrze, że się tutaj spaliliśmy. I teraz tak, z emotką tej jakby piłki, tego jeża, ja to zrobię, bez problemu. Tylko czy Juli, słuchajcie, to przejdzie?
I mnie zbagowało, słuchaj.
To jest dobre bardzo pytanie.
Zbagowało mnie i zobacz, gdzie jestem.
Czekaj, czekaj. Aha, dobra.
Widzisz mnie?
No dobra, to musisz jakoś wyjść, albo jakąś emotkę użyć i wtedy powinno być git.
Nie mogę nic nie mogę zrobić.
Dobra, to w takim razie, widzowie, ja lecę. Po prostu polecę sobie tędy. Okej, nie jestem przekonany, że tu się da normalnie to, słuchajcie, przejść, więc ja sobie wezmę tego jeża. Aha, nie wezmę sobie tego jeża.
Ja nie...
Dobra, to nie mam w takim razie, słuchajcie, pojęcia, jak to przejść inaczej. No to ewidentnie chyba trzeba dołem, bo no sami widzieliście, że to nas po prostu spalało. Czyli jakoś tu musi być inne przejście. Możemy sobie to poobserwować, co tutaj się po prostu takiego dzieje. Czy wy coś takiego widzicie? Ja nic tutaj takiego nie widzę. Ewidentnie nic. Dobra, tam, słuchajcie, się coś rusza, to spróbujmy jeszcze raz. Nie, ewidentnie, słuchajcie, to nie jest droga. To ewidentnie jest jakaś inna forma, słuchajcie, tego przejścia. O kurde, nie wiem, no naprawdę, słuchajcie, nie wiem.
Ja cały czas jestem tutaj. Nie mogę wyjść.
No dobra, ja nie za bardzo mam nawet jak ci pomóc, więc no trochę lipa. Dobra, to ja idę tutaj po prostu dołem i zobaczmy, słuchajcie, o co tutaj chodzi. O co tutaj może chodzić, bo tam, słuchajcie, po bokach jest jakieś przejście. I teraz tak, tutaj, słuchajcie, nic nie ma. Ewidentnie nic tutaj nie ma. Okej, a tutaj się coś nie zbagowało? Nie, chyba nie. Tutaj też, słuchajcie, nic takiego nie widzę. No to kurde, jak?
Ja się zbagowałam.
No to kurde, słuchajcie, jak ja mam to niby zrobić?
<chuckles>
No bo są tutaj tylko wszędzie kolce. No dobra, może gdzieś tutaj z przodu, słuchajcie, z tej strony coś jest, czego nie widzimy po prostu. Nie, też tego, słuchajcie, tutaj nie ma. Dobra, to jeszcze jedna ewentualnie opcja, żeby jakoś wejść na to? No nie, z tej strony nie ma. Z tej strony nie ma przejścia.
Pomóż mi stąd wyjść.
Dobra, a gdyby, słuchajcie... Tutaj też mnie spaliło! Ty, przeteleportowało mnie nagle! Jak? Nie wiem. Ej, nie wiem, słuchajcie. Dobra, no to niech Juli tam po prostu zostanie, a ja próbuję lecieć dalej, ale sami widzicie, że...
No ja muszę zostać, bo ja mogę obserwować tylko, co robisz, bo ja tu nic nie mogę zrobić.
Ej, bardzo dziwna jest ta mapa, ale nie wiem, czy ona jest 1000 IQ. Ja mam wrażenie, że ona po prostu jest nawet nie 1000 IQ, a...
Ja powiedziałam minus 1000 IQ.
Nawet twórca nie wie, co tu się stało. Serio, nawet twórca tej mapki po prostu nie wie, jak to działa, bo to jest naprawdę porąbane miejsce. Aha, dobra, nie wiem, słuchajcie, naprawdę nie wiem, czy w ogóle my zdążymy to przejść w 6 minut, ale jest fajna. Jakby ta mapka jest fajna, jest jednak mimo wszystko na taką inteligencję w jakiejś formie. Tylko widzicie, ja na przykład teraz tracę mega dużo czasu, aż się odnowi ten kafelek i przez to mogę po prostu nie zdążyć, no nie? Mam nadzieję oczywiście, że zdążę, ale nie dam sobie ręki uciąć. Dobra, tutaj w przód, musi być tutaj w przód i tutaj, słuchajcie, daję, że lewo.
Aha. To się tego nie dowiemy. No ale dobra, mamy znowu, słuchajcie, wszystkie te plansze. Więc lecimy sobie tutaj. Dobra, tutaj lecę sobie w przód. Tutaj robię sobie jeżykiem. Okej, i z tym jeżykiem, słuchajcie, udało się to przejść.
Jak ci idzie, jak ci idzie?
Ej, ja w ogóle widzę tam twoją głowę, XD.
<chuckles> No ja nie mogę wyjść, no.
Ej, szkoda, że ty nie masz żadnej emotki sensownej, bo dzięki emotce byś się zbagowała i spadłabyś w dół. A jakie masz emotki? Bo może ty masz coś, tylko o tym nie wiesz.
Żadnej.
Nie no, na pewno jakąś musisz mieć akurat.
Nie mam żadnej.
Jakąś w tej grze, no musisz mieć.
Te naklejki takie.
O kurde, no dobra, nie no, na pewno masz coś lepszego niż jakaś głupia naklejka.
Nie, nie, naklejki ha, ha, ha i takie tam.
No nie chce mi się wierzyć, że to jest jedyne, co masz. Serio? Okej, no dobra, ale to dziwne, bo ty przecież masz emotki specjalne na tym koncie, to o co chodzi w ogóle? Dobra. Aha, no i sami widzicie, to jest właśnie to. Trzeba robić więcej checkpointów, a wtedy przejdziemy każdą mapę. Natomiast teraz popatrzcie, mapka od gitary. Ja to zawsze powtarzam, ale to jest ziomek, który zrobił mapeczkę, która właśnie trafiła na czoło trybu kreatywnego. Czyli, że trafiła tutaj, a to jest mega wyróżnienie. Dosłownie, widzicie, tutaj jest PNG Gitara 88 i ten jest ten sam nick. Okidoki, zobaczmy, słuchajcie, ta mapeczka wydaje się być dość prosto zbudowana, ale my wiemy, że ten gość wykorzystuje na przykład wszystkie możliwe bloki i to jest kozackie, że przez to te mapeczki się gra długo.
Uuu.
One często nie są mega skomplikowane, ale są takie bardzo wciągające, a to jest rewelacyjne. W ogóle pisaliście mi, o właśnie, pisaliście mi, że podobno emotkami, słuchajcie, już nie da się stopować. No właśnie, faktycznie tak jest, bo ja się dziwiłem we wczorajszym odcinku, dlaczego te emotki nie stopują.
Patrz, gdzie ja jestem, patrz, gdzie ja jestem.
To idź jak najdalej, a ja będę po prostu cię gonił, to jest chyba jedyne sensowne rozwiązanie.
<chuckles>
Patrzcie, lecę se tutaj i faktycznie te emotki nie stopują.
Lecę, bo chcę.
O wow. Ej, szkoda, że one nie stopują, bo przez to na jakimś rush hour się nie będzie dało, słuchajcie, grać.
Bo że jest złe.
No nie będzie się dało.
Dobra, ja jestem już na takich ruchomych.
Ej, właśnie, czemu ty jesteś tak daleko? Jak to się w ogóle stanęło? Okej, tutaj są te platformy. Ej, nie, nie, dobra, biorę, słuchajcie, jeżyka i lecimy.
A się stanęło, się stanęło, się stanęło.
I lecimy, bo ten jeżyk, wiadomo, coś tam zawsze przyspieszy, co nie? Dobra, tutaj te bloczki będą znikały? Nie!
Pam, parira, pam, parira.
On je tak odwrócił, że one przez to nie znika.
O!
A tak się da? Okej. To szacunek, to spory szacunek.
Ej, dobra, to już będzie ciężko, wiesz?
Ja przypominam, widzowie, wy sobie wpadajcie oczywiście na www.abrety po takie czapeczki, po kozackie czapeczki, czy koszuleczki, czy inne itemki.
Spadłam.
Pierwsza linijka w opisie, no na lato, na słońce idealnie taka czapeczka. No nie, no gościu, widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Dobra, okej, ty jesteś w ogóle, gdzie ty jesteś teraz?
No, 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 cofnęło mnie, bo tam nie ma, cofnęło mnie, bo tam nie ma checkpointa.
Halo? Ale to i tak gdzie ty jesteś, bo ej, a byłaś jakby za tymi takimi wiatrakami.
Tutaj, gdzie jest to Beast Games, tutaj, gdzie jest to Beast Games, czy coś tam.
Czekaj, to ty jesteś albo mega daleko.
Zaraz ci powiem, gdzie jest taki medal.
Tam jest taki medal.
Medal, dobra, to ty jesteś przede mną? O wow. Ej, dobra, no to ja tutaj idę.
No jak przed tobą?
Faktycznie, faktycznie ty jesteś przede... Ej, to ja chyba muszę cię gonić. Ej, a byłaś za tymi wiatrakami? Już przeszłaś te wiatraki takie, które robią bru, bru, bru?
No byłam, ale mnie cofnęło i tam nie ma checkpointa.
Dobra, dobra, to lecimy, słuchajcie, z tymi wiatrakami. Dawaj. O kurde.
No, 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 no i co?
O kurde.
No i co? No i co?
Ej, wywaliło mnie w ogóle gdzieś na totalnie orbitę, ale się uratowałem. Tylko faktycznie, jeżeli tam nie ma checkpointa, to jak ja mam niby to przejść? Nie wiem, widzowie. Nie mam za bardzo pomysłu, ale może pójdziemy tym drugim. Ej, drugim, słuchajcie, nawietrznikiem pójdziemy i może będzie trochę lepiej, a może wcale niekoniecznie.
Jesus, ej! Już jestem zdenerwowana.
Ej, dobra.
No. Ja już nie chcę grać.
Dobra, lecę, słuchajcie, tym. Dobra. O kurde. O kurde. Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy naprawdę on nie zrobił checkpointa w takim miejscu? Ej, gościu, serio nie zrobiłeś checkpointa?
No ja jestem za tobą, widzisz? I ja tam spadłam, gdzie ty jesteś teraz, wiesz?
Ej, ale to jak on mógł nie zrobić checkpointa w takim miejscu?
I tam nie ma checkpointa.
Jakby, czekaj, to my będziemy to przecież przez 5 godzin przechodzić i my nigdy tego nie przejdziemy. Yo! Ej, dobra, to trochę słabiutko.
No.
No, sami widzicie. Dobra, widzowie, jestem tutaj z powrotem, natomiast dalej nie wiem, słuchajcie, jak te nawietrzniki przejść.
Yo!
Nie rozumiem, czemu tutaj dalej nie ma, słuchajcie, checkpointa.
Dobra.
Nie dociera to do mnie.
Jestem, zobacz, obok ciebie.
Ale ja cię nie widzę kompletnie. A, tu jesteś, dobra. No i teraz co my mamy zrobić? Ej, serio. Dobra, słuchajcie, ja lecę tym jeżykiem. A, H. Kolejne podejście, ale słuchajcie, no nie róbcie tak, bo dzięki temu tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie przejść waszych mapek. Serio. Realnie dzięki temu jakby, no kurde...
Tak, aż się odechciewa się.
No tak, co my mamy tutaj, słuchajcie, zrobić?
Ja tu szukam tutaj innego wejścia.
No, widzicie, tylko ty. I widzowie, kolejne podejście. Nie wiem, czy lewy, nie wiem, czy prawy, to nie ma, słuchajcie, żadnego tutaj znaczenia, bo i tak to jest nierealne.
Ja się zastanawiam.
Na zasadzie, że czekaj, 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 może to jest, jak da się to jakoś przekminić? No dobra, zróbmy tak.
No czekaj, zatrzymaj się tutaj, ja się zatrzymam tu.
Dobra, robię ta... A, no, aha. Stumble Up 2.0. Ta mapeczka ma być naprawdę już nad odstresowanie. Słuchajcie, nie możemy z Julii wytrzymać tego, że serio tych mapek się przechodzić po prostu nie da.
Dobra, wygląda na prostą.
Więc tym razem, słuchajcie, liczę na to, że będzie całkiem miło.
No, no, no!
No co? O co ci chodzi? Patrz, ja sobie tutaj lecę. Okej, tutaj... Dzięki za zepchnięcie, naprawdę dzięki za zepchnięcie. Dobra, polecę sobie tutaj tak, tutaj sobie polecę tak i tutaj trzeba, no a... Kurde, ej, przez to, że się nie da stopować tymi emotkami, to słuchajcie, naprawdę, ej, naprawdę to się robi trochę trudne.
Miało być na odstresowanie.
Jakby totalnie mówię to bez beki. Dobra, tutaj w takim razie ja po prostu lecę, no nie? Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy, bo to...
Co se leć.
Ej, to miało być na odstresowanie i no dobra, żeby nie było.
Bo ja tu nie mogę wskoczyć w ogóle.
Ja mam na razie jeszcze całkiem spoko.
<laughs> Ja nie mogę, ty.
Okej, dobra, ja patrzę, co tam się dzieje, ale no właśnie, bo to trzeba wyskoczyć, potem trzeba wrócić.
Nie no, nie no, nie no, nie no, nie no.
Kurde, no to tam rozumiem, że sporo, sporo po prostu problemów się robi. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie przeskoczymy w ten sposób, okej, i jadę. Ja w takim razie po prostu, słuchajcie, jadę dalej. Dobra, tutaj...
O kurde, o kurde, <laughs> o kurde. No dobra, to będzie trudne.
To se jedź dalej, bo ja jestem cały czas na starcie ogólnie.
To słuchajcie, będzie całkiem, całkiem trudne. Dobra, dobra, dobra. Ej, fajne przeszkody.
Czy to się da przejść nie skacząc? Nie.
No nie no, wydaje mi się, że musisz skakać, jakby nie widzę za bardzo innej możliwości. Dobra, to ja sobie lecę tutaj. Lecę sobie, słuchajcie, tutaj, licząc na to, że tutaj nie trafi mnie żadna kula.
Ja cię kręcę.
Dobra, dobra, dobra.
Au!
Okej, i teraz tak, tutaj pojedynczo, tutaj pojedynczo. Ej, dobra, jest to trochę taka mapka na odstresowanie mimo wszystko. O kurde, tutaj muszę się wrócić.
No ty, odstresowanie, ty, jak ja tu cały czas walczę ogólnie.
Ej, nie, no ja mam całkiem okej, ja mam tutaj całkiem okej. Faktycznie ona jest trochę wymagająca.
W sensie ja nie mam okej, bo ja nie mam emotek, żeby się zatrzymać w ogóle. To dla kogo jest ta mapa zrobiona, przepraszam bardzo.
Ale ja też nie, one już nie działają. Nie da się już zatrzymać w ten sposób.
No to tobie nie działają, no.
No, nikomu już nie działają. Dobra, okej, skaczę sobie tutaj, słuchajcie, i cały ten panel praktycznie dzięki temu przeszliśmy. Dobra, tutaj liczę na to, że mnie nie wywali.
Mnie już
Dobra.
bolą mnie palce od wciskania tego W.
Dobra, okej, i teraz słuchajcie, dobra, robię już tym jeżem. Słuchajcie, robię już tym jeżem, niech to mnie wybije, okej. Yo, dobra, ta mapka była miła. Dobra, ta mapeczka, nie wiem dlaczego się tak nazywa.
O!
O co w ogóle chodzi, mams? Dobra, nie wiem, strasznie dziwna nazwa, ale zobaczymy, słuchajcie, jak ta mapka będzie się tutaj zachowywała. No, zaczynamy sobie od czegoś takiego.
Ej, o!
Okej, no po błocie wiadomo, zawsze będzie ciężko, oj.
O, no super, super.
Oj, i patrzcie, ktoś zrobił w ogóle taki wiatrak. Kiedyś coś takiego oglądaliśmy, że ktoś zrobił taki wiatrak i nawet się tym jaraliśmy, że całkiem spoko to wygląda. Ta mapeczka powinna być, słuchajcie, na wyluzowanie. Powinna być prostsza, powinna być trochę milsza i oczywiście na to liczę, że serio będzie trochę milsza.
<laughs> O.
Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj.
Dobra, i gdzie teraz?
Oj, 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 ała, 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 dobra, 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 okej.
Tutaj.
Proszę, żeby był okej, no dobra, w tym miejscu może być checkpoint, jakby spoko, spoko, no totalnym luzie.
Aaaa! Co, był checkpoint?
No taki pół na pół, no taki można powiedzieć, że nawet checkpoint, nawet checkpointował, dobrze checkpoint checkpointował.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, słuchajcie, przeskakujemy sobie.
Dobra, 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 dobra.
Ej, tam się nie da doskoczyć.
Gdzie?
I naprawdę nie dało się dać tam dalej checkpoint.
Gdzie ty jesteś?
Ej, ale naprawdę nie dało się, bo ja nigdy tego nie zrozumiem, widzowie. Naprawdę nie istniała możliwość, aby dać tam checkpoint XD.
<laughs> Jezu, spadłam.
No bo słuchajcie, ja jedyne co mogę zrobić to tą emotką. I co dalej?
O nie, przy tych laserach jest checkpoint, tak?
I co dalej?
No super.
Ej, bo tutaj trochę tego nie rozumiem, słuchajcie. Te kafelki nagle zniknęły i tych kafelków nagle nie ma.
Nie zrespiły się?
No nie respi się.
Ej, nie ma ich faktycznie.
Ej, nie respi się i był tylko jeden? Czy... Nie, tu są, patrz, nawietrzniki jeszcze. Ej, dalej, że można polecieć, czy mi się tylko wydaje? Patrz, jakby weszło się do środka.
Nie wiem, idę sprawdzić.
Kurde, bo tam jest nawietrznik za nawietrznikiem, więc może da się jakoś to spróbować?
O!
Nie, chyba nie.
Nie!
Ty, to jak to spróbować w ogóle zrobić?
Nie.
O kurde, porąbane, słuchajcie, bo tam jest jeden za drugim, ale kafelek się, słuchajcie, nie respi. To tej mapki chyba nie da się w żaden sposób przejść, serio.
Ej, nie kuma.
Matko, już mnie tu.
Dobrze, widzowie, okazuje się, że tu były kafelki, tylko po prostu Juli zabrała te kafelki. No i nic dziwnego, że przez to, słuchajcie, przejść się tego nie dało.
No to fajnie, że to teraz ja nie przejdę.
Tak, ej, to jest niesamowite, ale naprawdę nie dało się zrobić, żeby te kafelki się odnawiały? Poczekaj, patrz, jak ja teraz je zabrałem, to ty nie masz jak tego przejść, bo ja trochę tego nie rozumiem.
Nie.
Okej, to jest, słuchajcie, naprawdę porąbane. Dobra, to ja próbuję to jakby przechodzić dalej, ale przecież jest funkcja odnawiania kafelków i to wcale nie jest trudne do włączenia. To ja, ej, no przecież jeżeli by się raz sfailowało, to tej mapki już nigdy nie przejdziesz.
Może właśnie to był.
No nigdy tego nie przejdziesz, czy mi się tylko wydaje.
Tak, tak. I może to jest taki zamysł, że tylko jedna osoba może to przejść.
Nie no, ale gdybym ja nawet grał solo i bym sfailował, to co wtedy? No nie wiem, teraz sfailowałem i na przykład zobaczymy, gdzie będę miał checkpoint.
No to nie przechodzisz, no.
Błagam, obym go miał. Okej, checkpoint jest w takim miejscu, że no może być trudno, ale postaram się jakoś to nadrobić. Nie. Nie. No nie mogę. No nie mogę. <sighs> Serio? Naprawdę?